Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych, siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiego miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednak nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. W pierwszą niedzielę lipca na samym początku w Ewangelii słyszymy, że Jezus wybiera siedemdziesięciu dwóch uczniów i rozsyła ich do miejscowości, do których sam przyjść zamierza. To bardzo ważne, to bardzo istotne, żeby zauważyć, że Jezus nie wysyła przed sobą tylko apostołów, tylko swoich uczniów, ale wybiera jeszcze dodatkowych, aż siedemdziesięciu dwóch ludzi, którzy mają przed Jezusem dotrzeć do tych miejsc, do których sam Jezus chce przyjść. Zastanówmy się, czy ta Ewangelia nie jest niezwykle aktualna dzisiaj. Bo przecież Jezus nie wszędzie jest wpuszczany. Nie wszędzie wisi krzyż na ścianie, nie wszędzie na słowo Jezusa budzi się uśmiech. Często bunt, zaciśnięta pięść i tupnięcie.
Tym uczniem, jednym z siedemdziesięciu dwóch, możesz być ty, mogę być ja. Może wakacje, które rozpoczynamy, są świetną okazją do tego, żeby pójść przed Jezusem, żeby o Jezusie powiedzieć swoim postępowaniem, swoim słowem, swoim czynem, uśmiechem, żeby przed Jezusem zanieść Jego imię. Zrobić małe wejście, zrobić małe przygotowanie na Jego przyjście. Panie, dziś słuchając tej Ewangelii, proszę Cię, daj mi siłę, abym był Twoim uczniem i przed Tobą niósł Twoje imię.